Lubię, kiedy gry skłaniają mnie do zainteresowania się nieco głębiej jakimś tematem i poszerzenia mojej wiedzy. I nie ukrywam, że kiedy w ogóle po raz pierwszy przeczytałam, że powstaje taka gra jak Tindaya, to od razu wzbudziła moje zainteresowanie nietypowym tematem. Podejrzewam, że większość z Was ma tak jak ja, że raczej nie mogą się pochwalić ogromną wiedzą na temat plemion, które zamieszkiwały Wyspy Kanaryjskie na początku piętnastego wieku. I powiem szczerze, że kiedy zaczęłam trochę więcej o nich czytać, to wcale nie było tak łatwo znaleźć jakiekolwiek informacje, bo prawda jest taka, że historię piszą zwycięzcy, a o tych ludach można co nieco powiedzieć, ale raczej na pewno nie to, że stali się zwycięzcami tej historii. Tindaya to planszówkowy debiut Lolo Gonzalesa, który oprócz przyłożenia się do dopracowania gry mechanicznie zadał sobie dużo trudu, żeby jak najlepiej przedstawić, jak wyglądało życie plemion na Wyspach Kanaryjskich na początku piętnastego wieku, jak wyglądały ich wierzenia. Pojawiają się w grze postacie bóstw Akorana i Moneiby, które są kapryśne, którym składa się ofiary, również z ludzi jak trzeba. Pojawiają się postaci wieszczek, o których wiemy z późniejszych przekazów spisanych, dlatego że ta wcześniejsza historia nie była spisana. Opieramy się na tym, co odtworzono później i co można było znaleźć w wykopaliskach archeologicznych. Znajdujemy tam demony, których się obawiano, no i oczywiście realia życia na wyspach wulkanicznych, czyli wybuchy wulkanów, trzęsienia ziemi, morze podmywające tereny nadbrzeżne. Generalnie życie było trudne. A jakby tego wszystkiego było mało, w pewnym momencie zaczęli pojawiać się jeszcze konkwistadorzy, którzy rozpoczęli podbój Wysp Kanaryjskich, a plemiona, które w tym czasie te wyspy zamieszkiwały, musiały się albo poddać i dać zasymilować, albo walczyć, ale wiadomo, że to była nierówna walka i większość ludności tak naprawdę wyginęła w tym czasie albo trafiła do niewoli. Rozgrywka w Tindaya trwa przez maksymalnie trzy ery, a każda z tych er dzieli się na trzy fazy. Fazę strategii, kiedy dowiadujemy się, jakie nieszczęścia nas spotkają, przynajmniej w pierwszej erze się zawsze tego dowiadujemy. W kolejnych to już zależy, czy dostarczyliśmy wieszczkom yy, ogień, żeby mogły nam przepowiedzieć, co nas dotknie i gdzie. Yy, z głównej fazy, fazy akcji, kiedy po kolei wykonujemy jedną lub dwie akcje, aż wszyscy spasują, oraz z fazy końca ery. I wtedy właśnie przychodzą po kolei te wszystkie nieszczęścia, to znaczy najpierw jeszcze musimy wyżywić swoich ludzi, upewnić się, że mają co jeść, sprawdzić, czy nie zmarnowała się żywność.
sprawdzić, czy zostały złożone ofiary bogom i w zależności od tego, jak się wywiązaliśmy z tego wszystkiego, to gniew bogów może maleć albo rosnąć. I od poziomu gniewu zależy zasięg katastrof, jakie będą nas dotykać. Jeżeli te wszystkie katastrofy przeżyjemy, to albo przechodzimy do kolejnej ery, albo przechodzimy do y, zakończenia gry i sprawdzania, czy udało się wygrać. Pokrótce omówię, jakie akcje możemy wykonywać w fazie akcji i y, jest to powiązane z planszetkami, które mamy przed sobą. Każdy ma przed sobą planszetkę troszeczkę większą rzemiosła i drugą planszetkę, na której gromadzimy zasoby i na której przedstawiona jest akcja eksploracji. W grze znamy bądź możemy się nauczyć czterech rodzajów rzemiosł. Możemy być rybakami, hodowcami trzody, pasterzami kóz oraz rolnikami. Na start każdy z nas zna dwa z tych rzemiosł. W trakcie gry, jeżeli umiejętnie wszystko rozplanujemy, będziemy mogli poznać również kolejne. I jako akcję możemy wykonać rozwój jakiegoś narzędzia z rzemiosła, które już znamy. Możemy wykonać produkcję, czyli pobrać to w zależności od warunków, które tutaj są, jak je spełniamy, dostaniemy więcej lub mniej surowców, albo będziemy mogli przetworzyć później więcej lub mniej surowców. Oprócz tego możemy wykonać akcję eksploracji i raz w trakcie gry możemy, ym, możemy zbudować jaskinię, jeżeli będzie nam potrzebna. Akcja eksploracji jest o tyle istotna, że w trakcie gry musimy się przemieszczać, żeby uniknąć różnych nieszczęść, które mogą nas spotkać, żeby pokonać konkwistadorów, którzy pojawiają się na planszy, a także żeby wykonać niektóre dodatkowe akcje możliwe tylko po zakończeniu ruchu. I do takich akcji należy zbieranie surowców z kafelków, na których zakończyliśmy ruch. Do takich akcji należy wymiana surowców między graczami, o ile oczywiście skończymy ruch na kafelku, gdzie znajdują się miple tego gracza. Tak samo składanie ofiary, zakładanie osady albo ym, walka z konkwistadorami. To wszystko możemy wykonać po akcji ruchu. Obszar gry tworzymy za każdym razem od nowa, układając osiem takich obszarów. Na każdym z nich znajduje się wulkan oznaczony cyfrą y, oraz szczelina. Y, te cyferki tutaj będą nam wyznaczały, na której wyspie lub w której szczelinie pojawi się kolejne zagrożenie.
Wokół wulkanów układamy kafle terenu i tak powstają nasze wyspy. Na początku zawsze mamy tych wysp osiem, bo na każdym takim obszarze jest jedna, ale później wydarzenia mogą sprawić, że jakaś wyspa zniknie, albo większość jej podmyje woda, albo mogą z kolei się dwie wyspy połączyć w jedną, bo wybuch wulkanu połączy lawą kilka wysepek razem, więc sytuacja cały czas będzie się zmieniać. W grze mamy dwa rodzaje mipli. Każdy zaczyna z dwoma wodzami, oznaczonymi taką laską, którą trzymają, oraz najczęściej z trójką wieśniaków. Maksymalnie możemy ich mieć siedmiu w trakcie gry. I w zależności od tego, jakim miplem się poruszamy na planszy, będziemy mogli wykonać takie lub inne akcje. Każdym możemy handlować z innymi graczami, każdym możemy zbierać surowce, ale już tylko wieśniacy mogą posiadać wioski, czyli wykonywać w nich akcje produkcji. Jeżeli w jakiejś wiosce nie ma wieśniaka, to jest ona niczyja, nawet jeżeli tam stoi czyjś wódz. Tylko wieśniacy się rozmnażają. No i musimy też ich wykarmić i zapewnić im schronienie. Natomiast tylko wodzowie mogą zakładać nowe osady, tylko oni mogą składać ofiary i są wymagani, żeby poruszać się z wyspy na wyspę, dlatego że tylko oni potrafią nawigować, mogą zabrać ze sobą wieśniaków, ale sami wieśniacy nie mogą opuścić wyspy, na której się znajdują. I tak samo sami wieśniacy nie mogą zaatakować konkwistadorów, zawsze musi iść z nimi jakiś wódz. Nie wspomniałam do tej pory, czy to jest gra kooperacyjna, czy rywalizacyjna, a jest tym i tym. Możemy grać w trybie czysto kooperacyjnym, czyli w trybie sojuszu, kiedy wspólnie dążymy przede wszystkim do tego, żeby przetrwać i żeby zrealizować dodatkowe cele, które losujemy z kart celów na początku gry. Możemy grać w trybie dominacji, czyli w trybie rywalizacyjnym, ale nie tak do końca, dlatego że żeby w ogóle mieć szansę wygrać, musimy przetrwać. I może się zdarzyć, że nie przetrwamy i po prostu wszyscy przegramy. A tutaj powinniśmy tak zrównoważyć działania dla dobra wszystkich oraz zbieranie punktów dla siebie, żeby przetrwać i żeby na końcu mieć więcej punktów niż nasi przeciwnicy. Jest również tryb solo. Jest to jeden z wariantów gry kooperacyjnej.
Jest też przewidziana taka mini kampania, która może nieco ułatwić przyswajanie zasad, dlatego że tych zasad jest dużo. To, co ja wcześniej powiedziałam, to było naprawdę takie pokrótkie omówienie tych najważniejszych. Tam jest dużo więcej niuansów, więc jeżeli gracie z kimś, kto nie lubi długiego tłumaczenia zasad, a wiecie, że rozegracie kilka tych rozgrywek, to też może być dobry pomysł, żeby spróbować najpierw zagrać jedną erę na okrojonych zasadach, potem dwie, dodając parę dodatkowych elementów. No i dopiero w trzeciej, czwartej rozgrywce wprowadza się tryb rywalizacyjny i, i, i wszystkie niuanse, dodatkowe karty celów, ukryte karty celów, czyli całe dobrodziejstwo, <laughs> które ta gra ma do zaoferowania. Oprócz tego są tam też takie warianty, które możemy dodać. Jednym z nich, którego akurat nie zdążyłam jeszcze przetestować, a wydaje się bardzo ciekawy, to jest wariant ze zdrajcą. I tam w ostatniej erze któryś z graczy może zdecydować, że przechodzi na stronę konkwistadorów i w tym momencie zupełnie dla niego zmienia się cel gry i gra przeciwko wszystkim. Na pewno będę chciała jeszcze ten wariant wypróbować. Jeżeli chodzi o, o te pozostałe warianty, graliśmy w tryb kooperacyjny jako pierwszy, później graliśmy w tryb rywalizacyjny, od razu tłumacząc wszystkie zasady i z doświadczonymi graczami spokojnie można od razu zacząć od tego poziomu. Natomiast nie polecałabym zaczynanie od wysokiego poziomu trudności, dlatego że mamy tutaj bardzo dużo, duże pole manewru, jak chcemy stopniować poziom trudności rozgrywki. Jednym z elementów jest to, jak ułożymy planszę. Jeżeli w większości posłużymy się kafelkami takimi jakby wygasłych wulkanów, to mamy szansę zbudować wyspy w pewnej odległości i przez to mniej katastrofy będą wpływać na kilka wysp, a, a, a częściej może tylko na jedną, więc jest troszeczkę łatwiej. Jeżeli gramy w tym trudniejszym trybie, to prawdopodobnie te wyspy będą musiały być blisko siebie i jest duże ryzyko, że od razu katastrofa dotknie kilku z nich. Oprócz tego wybieramy na początku też poziom trudności, biorąc karty wydarzeń z poziomu pierwszego, drugiego lub trzeciego. I wtedy dzieje się albo więcej, albo mniej, albo sama kolejność wydarzeń też bardziej lub mniej wpływa na planszę, bo to jest coś, czego na przykład nie przewidzieliśmy w jednej rozgrywce kooperacyjnej. Wszystko sobie wspaniale zaplanowaliśmy. Już myśleliśmy, że przegrywamy, ale jeszcze wykombinowaliśmy, jak możemy pokonać konkwistadorów, bo wtedy z nimi mieliśmy najtrudniej.
A potem się okazało, że zanim to nastąpiło, wybuchł wulkan, połączył nam wyspy i zanim w ogóle mogliśmy wygrać, jedno z plemion wyginęło, a jednym z warunków wygranej w trybie sojuszu jest to, że każdy na końcu ma przynajmniej jedną osadę, czyli też jednego wieśniaka, który, który tę osadę kontroluje i każdy ma przynajmniej jednego wodza, więc w tym momencie um, odnieśliśmy porażkę. Więc um, jest tutaj dużo takich elementów, które, które możemy sobie odpowiednio dostosować do tego, jak chcemy grać. Lubię gry euro, ale mam świadomość, że czasami jest takie zagrożenie, że zaczniemy grać schematycznie, że cały czas będziemy robić to samo. I tutaj w Tindai podoba mi się to, że ta plansza cały czas się zmienia, że mamy różne karty wydarzeń i tak naprawdę nie możemy sobie na początku gry zaplanować, co będziemy robić do końca, tylko w każdej erze musimy na nowo dostosowywać strategię do tego, co mamy na planszy i do nieszczęść, które dotkną nas na końcu ery. Oczywiście jest to możliwe, żeby dokładnie wszystko zaplanować, tylko jeżeli zapewnimy wieszczkom paliwo do ogniska, czyli na początku każdej ery będziemy wiedzieli, jakie nieszczęścia gdzie się pojawią i jakie konkretnie klęski nas nawiedzą za sprawą Akorana i Moneiby. Dlatego, że jedna wieszczka wskazuje nam, gdzie się pojawią nieszczęścia, a druga wieszczka odkrywa nam karty bogów, które determinują, co się wydarzy. Więc jeżeli to wszystko wiemy, to tak naprawdę w grze prawie że nie ma losowości. Praktycznie jedynym losowym elementem jest to, czy jak eksplorujemy i pobieramy surowce, czy tam znajdziemy jedną, czy dwie, czy trzy sztuki czegoś. Ewentualnie jak losujemy karty bogów, no to one się mogą między sobą różnić, ale to są takie drobnostki. Wszystkie inne rzeczy, wszystkie ruchy, które wykonujemy na planszy, nasza produkcja, to wszystko jest możliwe do rozplanowania. Dlatego, dlatego może też gra trwać dość długo, jeżeli rozkminiamy, jeżeli się staramy znaleźć to najbardziej optymalne rozwiązanie, więc to oczywiście tutaj trzeba wziąć pod uwagę. Jeżeli nie lubicie długich gier, to tutaj może się Wam dłużyć. Nam się grało bardzo dobrze, chociaż różnimy się preferencjami. Ja zdecydowanie preferuję wariant sojuszu, Dlatego, że z jednej strony wydaje mi się trudniejszy, dlatego że tam mamy troszeczkę mniej surowców, którymi możemy dysponować, dlatego że nie możemy całkiem ogołocić żadnej wyspy. Nie możemy też ogołocić leśnych ostępów ze zwierząt, które się tam znajdują. I naprawdę musimy sobie dobrze to wszystko rozplanować. Z kolei mój mąż mówi, że on woli ten tryb rywalizacyjny. On daje troszeczkę większą swobodę, dlatego że tam możemy nawet całkiem wszystko ogołocić, tylko że jeżeli to zrobimy, to dostajemy punkty ujemne, ale oczywiście można to sobie zrekompensować gdzieś indziej, więc jemu bardziej się podoba to kombinowanie i, i ta satysfakcja, że na przykład mógł sam wygrać, a, a nie z kimś innym. Więc y, tutaj oczywiście są, y, nie wiem jak wy wolicie grać, jestem bardzo ciekawa, który wariant by się Wam bardziej spodobał. Y, Jeszcze takie rzeczy, które mi się tutaj spodobały, takie ciekawe mechanicznie, to spodobał mi się system uczenia się nowego rzemiosła, dlatego że jest to coś, czego nie możemy wykonać żadną akcją, tylko musimy tak sobie rozplanować ułożenie naszych pionków na końcu ery, żeby nasz wódz znajdował się w wiosce innego gracza, który ma dane rzemiosło opanowane i on wtedy w tej wiosce uczy się tego rzemiosła i od kolejnej ery po pierwsze może u siebie też rozwijać narzędzia z nim związane, może budować wioski, w których to rzemiosło jest wykonywane, a dodatkowo odblokowuje sobie znacznik, czyli tak jakby udostępnia sobie więcej możliwych akcji w kolejnych epokach, dlatego że o tym nie wspomniałam, jak rozwijamy jakieś nowe narzędzia albo jak rozwijamy się poznając nowe rzemiosło, to odblokowujemy sobie znaczniki akcji, czyli możemy ich odpowiednio więcej później wykonać. Tindaya została w Polsce wydana przez wydawnictwo Ogry Games i nie jest to pierwsza gra tego wydawnictwa, dzięki której możemy troszeczkę poszerzyć naszą wiedzę historyczną, a, a ja zawsze się z tego cieszę, <laughs> jeżeli mam taką okazję. W grze podstawowej znajdziecie um, takie um, kartonowe, nie tyle figurki, to standy przedstawiające bogów i, i różne katastrofy i konkwistadorów. Można też było dokupić um, takie figurki plastikowe, chociaż powiem szczerze, że mi się chyba nawet te, te kartonowe bardziej podobają. Znajdują się na nich ilustracje Javiera, zwanego, znanego jako Ink Golem. Nie wiem, czy słyszeliście o tym ilustratorze, ale on coraz częściej, mam wrażenie, się pojawia. Ilustrował dodatki do kawerny, to nowe pudełko kawerny, jeżeli kojarzycie, też jest jego autorstwa. Ilustratował Sky Mines. Możecie sobie w ogóle zobaczyć, bo dość dużo już gier z jego grafikami się pojawiło.
Moim zdaniem te, te, te standy spokojnie wystarczają, chociaż oczywiście jeżeli ktoś lubi figurki, to, to też wiem, że była, nie wiem, czy, czy, czy jeszcze jest opcja do kupienia. Co mogę więcej powiedzieć? Tindaya, gra euro, w której ciągle musimy dopasować strategię do zmieniających się warunków na mapie, gdzie musimy ciągle uciekać przed katastrofami. Gra, która nam pokazuje, jak ciężko czasami jest walczyć o przetrwanie. Moim zdaniem rozgrywka może być bardzo satysfakcjonująca. Jeżeli będziecie mieli okazję, koniecznie wypróbujcie. Cześć!